Hejka, tutaj Marta z Codziennie Fit i witam Was na dzisiejszym dwudziestominutowym treningu rozciągającym. Ten zestaw jest idealny dla wszystkich, niezależnie od Waszego poziomu zaawansowania. Dzisiaj poćwiczymy sobie nad naszą gibkością, elastycznością, poprawimy zakres ruchu i sprawimy, że będziemy czuć się troszkę lepiej w naszym ciele, będziemy mieć więcej miejsca i nie będzie nas nic bolało. Oprócz tego ten trening jest świetny dla głowy, odstresujemy się trochę, odpoczniemy, więc będzie idealny zarówno przed świąteczną gorączką, jak i w każdym innym momencie roku, kiedy poczujecie, że chcecie trochę oczyścić głowę i się po prostu odstresować. Do wykonania treningu będzie Wam potrzebna mata i tak naprawdę jest to wszystko. Możecie ten trening robić bez butów. Pamiętajcie o subskrypcji, żeby być na bieżąco, a teraz zaczynamy. Zaczynamy nasz trening od lekkiego pobudzenia ciała, tak żeby trochę podnieść temperaturę, więc marsz. Z nogi na nogę, na spokojnie, głęboki wdech, wydech, jeszcze raz wdech, wydech, ostatni raz głęboki wdech i wydech. I tylko maszerujemy chwilę. Chciałabym, żeby to rozciąganie było dla Was takim zestawem, do którego wracacie, kiedy czujecie się zestresowani, kiedy chcecie poczuć trochę więcej miejsca w swoim ciele, ale też właśnie uspokoić głowę, bo czasami tych myśli jest dużo, e, zwłaszcza wieczorami albo w takim okresie przedświątecznym, e, i warto się gdzieś tam uspokoić, odciąć na chwilę i pomyśleć tylko i wyłącznie o sobie. Głęboki wdech, wydech. Ciężar ciała z nogi na nogę, lekko zginamy kolana, super w rytmie, ta rozgrzewka potrwa dosłownie chwilę, chcę tylko trochę podnieść Wam temperaturę ciała i krążenia ramion przód, szeroko, mocno, cztery, trzy, dwa, jeden. I druga strona, hop, hop, hop. Pięknie. Nogi szeroko i teraz zginamy lewą nogę w kolanie do wypadu i wracamy. Hop, wypad w bok, wróć. Dodaj rękę i skłon. Pięknie. Raz, raz. Jeszcze trzy powtórzenia. I ostatni raz na każdą stronę. Super. Teraz dalej nogi mamy szeroko. Robimy przysiad, jak do przysiadu sumo. Opieramy sobie nogi o uda, trochę jak takie cwaniaki. I będziemy skręcać ciało. Popatrzcie, w jedną stronę, wydech i w drugą.
Możecie poczuć, jak cały kręgosłup Wam dziękuję za ten skręt. Trochę nad tymi skrętami warto popracować, zwłaszcza jeśli dużo siedzicie. Zaglądamy, co tam macie ciekawego za sobą. Ja mam kalendarz adwentowy. Uwielbiam świąteczne dekoracje. Ostatni, super. Zostań nisko, weź głęboki wdech do góry. Wydech. Jeszcze raz nisko wdech. Do góry wydech. Stajemy na skraju maty. Ręce. Przechodzimy do deski. Klęk podparty. I z klęku podpartego robimy koci grzbiet, a potem odwrotną pozycję. I znów koci grzbiet i odwrotnie. Ostatni. Super. Głęboki wdech. Wydech. Jeszcze raz klęk podparty i teraz lewa ręka do sufitu. Wracasz. Prawa to samo. Wiem, że to nie jest dla wielu osób przyjemne. Mamy bardzo taki mały zakres ruchu w tej górnej części ciała, głównie przez to, że patrzymy ciągle przez telefon, na telefon, siedzimy przed komputerami w pracy, przy biurku, przy papierach. No i tak się to kończy. Dlatego dzisiaj sobie też poćwiczymy nad rozluźnianiem góry ciała, otwieraniem klatki. Ostatni raz. Jedna i druga strona. Pięknie. I teraz przechodzimy do deski. Z deski z powrotem do góry. Ostatni głęboki wdech. I jesteśmy ustawieni. Nogi szeroko. Stopy dużo, dużo szerzej niż szerokość bioder. I teraz ręce na biodrach, głęboki wdech. Na wydechu robimy skłon. Zostań w tej pozycji, poczuj, jak trochę się rozluźnia tył nogi. Daj ręce przed siebie. Wejdź do góry. Zapleciemy teraz ręce sobie z tyłu w koszyczek. I znów robimy skłon razem z koszyczkiem. I w skłonie ręce teraz kierujemy ku sufitu, ku sufitowi, do sufitu. I oddychamy spokojnie. Głęboki wdech, wydech. Jeszcze raz wdech, wydech. Ręce przed siebie, do góry. Super. Jeszcze raz. Ręce zaplatamy w koszyczek. I teraz pociągamy do dołu, otwierając klatkę i znów pochylamy się. Ręce skierowane do sufitu.
Rozciągamy. Tutaj przede wszystkim powinniśmy poczuć tył, tyły nóg. To jest miejsce, które na pewno się rozciąga, oraz klatka piersiowa, barki, ramiona. To są miejsca, które teraz się otwierają, kiedy kierujemy dłonie do sufitu. Jeszcze raz głęboki wdech, wydech, jeszcze raz wdech, wydech, ręce przed siebie i powoli, powoli, powoli do góry. Wyciągnij się mocno. Super. Teraz lewą nogę kierujemy na wprost. Prawa zostaje tak, jak była. Zginamy ją w kolanie. Przenosimy trochę ciężar ciała i zostań na razie w tej pozycji. Oprzyj sobie łokieć o udo. Wyciągnij rękę do góry. I teraz bardzo często opieramy cały ciężar ciała na przodzie. Chciałabym, żebyśmy teraz to cofnęli, więc rozszerzamy trochę ten, yy, ten nasz rozstaw nóg i staramy się trochę ciężar ciała przenieść też na tył. Spójrz za ręką i teraz niech ręka powędruje sobie za głowę. Poczujecie, jak się rozciąga też bok ciała. Zostań w tej pozycji. Jeśli boli szyja, to patrzymy w dół, nie zmuszamy się do niczego. Wyprostuj. Zmieniamy ułożenie stóp. Hop, hop i zrobimy dokładnie to samo. Czyli zginamy nogę w kolanie, opieramy przedramię na udzie, ręka góra. Głęboki wdech, wydech. Tutaj można poczuć też rozciąganie trochę wewnętrznej części ud i otwiera się nam bok. I teraz ręka za głowę. Poczujemy rozciąganie przy żebrach. Można też czuć z biodra mocniej. No i pracujemy nad otwarciem klatki. Więc teraz to nie ma być tak, tylko tu otwieramy, otwieramy, otwieramy i zostań w tej pozycji. Nie opieraj się tylko na przedniej nodze. Cofnij trochę ciężar ciała. Głęboki wdech. Wydech. Pięknie. Przechodzimy na, do klęku podpartego. W klęku podpartym teraz prawa ręka idzie do przodu, lewą nogę troszkę wysuwamy i staramy się chwycić prawą ręką za lewą nogę. I tutaj dzieją się dwie rzeczy. Z jednej strony powinno nam się trochę rozciągać udo, z drugiej strony otwieramy klatkę, odsuwając bark od uszu.
Oddychamy. Jeśli ciężko Wam utrzymać równowagę w tej pozycji, spróbuj wytrzymać trzy oddechy i odłóż. I znów trzy oddechy i odłóż. Jeśli możesz, nie sprawia problemu, unieś głowę, broda wysoko, oddychaj. Ok, i teraz to samo druga strona. Uwaga, za kilka sekund zaczynamy. Trzy, dwa, jeden. Lecimy. Ręka, odsuwamy nogę, chwytamy i trzymamy. Otwieramy klatkę. Super. Bardzo często jak nam coś nie idzie w rozciąganiu, to strasznie się wkurzamy. I ja wiem, jak to jest, bo ja mam tak samo. E, ale niestety w rozciąganiu jest tak, że im bardziej będziemy się wkurzać i napinać, tym gorzej będzie nam szło. Więc warto gdzieś tam zaakceptować, że niektóre pozycje nam nie idą, że może nie jesteśmy eterycznymi joginkami od razu, które robią wszystkie pozycje po prostu z pstryknięciem palca, tylko podejść do tego tak, okej, spróbuję zrobić na tyle, ile potrafię. Bardzo też pomaga praca z oddechem, dlatego teraz weźmiemy głęboki wdech i wydech. Super. I powoli puszczamy. Złącz sobie palce u stóp, kolana daj szeroko, usiądź na piętach i teraz wysuniemy się do przodu. Jeszcze mocniej. Spróbujcie się tak wysunąć, żeby poczuć, jak rozciągają się plecy. Głowę można oprzeć o matę. Ja nigdy nie wiedziałam, o co chodzi w tej pozycji, dopóki nie zaczęłam wyciągać mocno ciała, także czuję, że tu mi się to wszystko rozciąga i relaksuje. Głęboki wdech, wydech, jeszcze raz wdech, wydech, super. Także jeśli chcecie mieć rzeczywiście postępy w rozciąganiu, nie ma co się na siebie wkurzać. Powoli przejdź do klęku, z klęku przechodzimy do siadu. I teraz pozycja, która może niektórym sprawiać problemy, więc już Wam pomogę ją ogarnąć. Łapiemy się z tyłu za łokcie, jeśli nie uda się za łokcie, to za przedramiona. Widzicie? I tak będziemy otwierać klatkę. Jeśli to jest za ciężkie i czujemy, że nie możemy tak złapać, weźcie sobie ręcznik, pasek, cokolwiek i złapcie się za pasek, tak żeby po prostu poczuć, że tu się otwierają barki, otwiera się klatka. Zaczynamy. Bardzo często, kiedy staram się też otwierać tą klatkę, to ja widzę, że ludzie zaczynają od razu wypychać tu ciało, żeby jak za wszelką cenę gdzieś tam dotknąć tego i w ogóle zrobić to tak idealnie. Tylko tak się nie da i to wcale nic nie daje. Zamiast tego lepiej użyć właśnie czy ręcznika, czy paska, żeby nie doprowadzać do czegoś takiego, nie? Bo to wcale nie jest rozciąganie, to jest spięcie. Można poczuć, jak cała szyja jest spięta. Więc zamiast tego rozluźnić się.
A oddech jest ważny dlatego, że kiedy oddychamy głęboko, oddychamy spokojnie, to nasz układ nerwowy myśli, hmm, w sumie nic takiego się nie dzieje, to może rozluźnię ten mięsień, dobra, niech będzie. To nie jest jakiś wypadek, że gdzieś się poślizgnęliśmy i trzeba szybko spiąć mięśnie, tylko wszystko jest ok, można rozluźnić i dzięki temu też te postępy w rozciąganiu się pokazują. Tak w bardzo uproszczonej wersji. Głęboki wdech, luz. Teraz ręce góra, dół, góra szeroko, wprowadzimy sobie trochę elementów mobility. Do góry mocno. Jak najmocniej jesteście w stanie za głowę, bez spinania się oczywiście. Jeszcze cztery, trzy, dwa. Ostatni raz. I znów złap się za łokcie i otwieramy klatkę. Głębokie wdechy do klatki, do brzucha. Ja też przebyłam bardzo długą drogę z rozciąganiem, bo kiedyś w ogóle nawet nienawidziłam się rozciągać. Teraz nie mówię, że jestem jakąś super fanką, okej? Jakbym była, to bym była już na pewno bardziej elastyczna, ale wiem, że to jest potrzebne i też inaczej do tego podchodzę, nie zmuszam ciała i przez to widzę, że co chwila pojawia się gdzieś tam progres, jak się uspokoję i przestanę się tak napinać. Głęboki wdech, wydech. Skieruj brodę do góry, poczujcie, jak się Wam szyja rozluźnia tutaj też. Super. Teraz dalej siedząc na piętach, jedną rękę dajemy z tyłu, łapiemy się za nadgarstek i ciągniemy lekko rękę tak, żeby wyprostować sobie ją bardziej, ale nie wybijać ze stawu. I teraz, kiedy ta ręka jest troszkę wyciągnięta, odchylamy szyję. Powinniście poczuć rozciąganie tutaj. Wiem, że to jest przydatne, kiedy mówię, gdzie i co trzeba czuć, więc mam nadzieję, że Wam się to przyda. Głęboki wdech, wydech, jeszcze raz wdech, wydech. Tu możecie poeksperymentować, jak czujecie napięcie, jeśli bardziej zrobicie tak. Można oczywiście troszkę pod różnymi kątami tą głowę wystawić, tak żeby Wam było przyjemnie, a żeby się też rozciągało. Druga strona to samo, czyli jedną rękę wyciągam, chwytam za nadgarstek i szyja.
Bardzo Wam też polecam rozciąganie właśnie przed snem, wieczorami albo właśnie w takim zabieganym okresie, gdzie wydaje się, że nie ma czasu. Umówmy się, dwadzieścia minut zawsze się gdzieś znajdzie. Nie musicie mieć do tego sprzętu, nie musicie mieć wcale dużo miejsca. To naprawdę dużo daje też dla naszego zdrowia psychicznego. Ja dopiero zaczęłam to doceniać, jak zaczęłam mieć problemy ze snem i rzeczywiście taka rutyna, gdzie się rozciągam na wieczór, oddycham, sprawia, że tych problemów jest dużo, dużo mniej. Ok, kładziemy się na brzuchu. Ta pozycja może być trudna, więc też proszę bez spiny. W leżeniu łączymy ręce w koszyczek i teraz unosimy na chwilę ciało do góry, otwierając klatkę, jednocześnie ciągnąc dłońmi ku, stop, ku stopom. Ku to jest takie dziwne słowo polskie. Masakra. I opuszczamy, rozluźniamy plecy. I jeszcze raz głęboki wdech do góry. Opuszczamy i teraz jeszcze raz do góry. Jeśli czujecie się ok, nic nie boli Was w lędźwiach i czujecie, że to otwarcie jest za małe, można spróbować podnieść sobie poprzeczkę, spróbować złapać za pięty, za kostki i otworzyć całkiem ciało. Luz. Jeśli to było za dużo, to też jest ok. Na spokojnie zacznijmy od tej zwykłej wersji z przerwami. Dojdziemy w końcu do łapania za kostki. Uwaga, łapiemy w koszyczek i do góry. Opuść. Pięknie. Głęboki wdech. Do góry. I wróć. Ostatni raz, głęboki wdech. Do góry, jeśli możesz, spróbuj złapać za kostki. Otworzyć jeszcze całą klatkę. Trzy, dwa, jeden. Super. Znów łączymy palce u stóp, kolana szeroko i rozciągamy się. Wydłużamy całe ciało, wydłużamy pozycję palcami, przechodząc jak najdalej od kolan. Super.
Oddychamy spokojnie, czoło na matę. Przechodzimy do klęku. I teraz nasza lewa noga idzie do przodu. Dłonie są w środku. I na razie zostajemy i pracujemy przód, tył, otwierając biodro. Jeśli chodzi o otwarcie bioder i ud, to ja mam taki zestaw ćwiczeń, które najbardziej mi się sprawdzają. Dlatego bardzo często możecie je widzieć w moich zestawach, one się gdzieś tam powtarzają. To dlatego, że moim zdaniem są najskuteczniejsze i najłatwiejsze też do zrobienia w dobry sposób. Bo jest też sporo takich ćwiczeń otwierających biodra, otwierających uda, które mogą być dla niektórych mm, może nie niebezpieczne, ale wiecie, mogą powodować dyskomfort w kolanach i tak dalej. Po co nam to? Uwaga, zostajemy i oddychaj, nic więcej. Powinniście poczuć, jak otwiera się całe biodro. Druga strona. I znów przód i tył. To nie muszą być duże ruchy. Nie wiem, czy wiecie z takich ciekawostek jeszcze, które są y, odnośnie stresu i naszego ciała, to bardzo dużo stresu kumuluje się też w biodrach. Bardzo często słyszymy o tym, że kumuluje się w górze ciała, ale w biodrach też. Osoby zestresowane mają spięte biodra. Praca siedząca, brak ruchu nie pomaga, więc też warto o to zadbać, żeby je otworzyć. trzy, dwa, jeden. Zmień stronę znowu. Spróbuj jeszcze poszerzyć wypad. I teraz z tej pozycji powoli wstajemy tułowiem, ręce góra, głęboki wdech i na wydechu ręką chwytamy za stopę, przyciągamy piętę do pośladka. Jeśli kolano nam się wbija w matę, fajnie sobie położyć teraz jakiś ręczniczek. Można zawołać męża, żonę, dzieci, psa, kota. Jeśli nie umieją tej komendy, to ich nauczyć, podaj ręczniczek, żeby Wam przynieśli, żebyście nie musieli wychodzić z pozycji. I oddychamy spokojnie, powinno się otwierać, yy, otwierać, rozciągać yy, przód uda. Łokieć skierowany do sufitu, jeszcze zostajemy tu pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I druga strona. Możecie się dziwić, że przy rozciąganiu używam stopera, bo jak widzicie, mam tam stoper. Zmieniamy stronę. Ręce do góry. Zaraz Wam powiem dlaczego.
I chwytamy ręką za stopę. Super. Stoper mam dlatego, że badania pokazują, że najlepiej, żeby w pozycji rozciągającej być powyżej trzydziestu sekund, więc pilnuję, żebyśmy byli powyżej trzydziestu sekund w każdej pozycji, żeby rzeczywiście poczuć, że nam się tam coś rozciąga, coś się otwiera, coś się poprawia. Łokieć skierowany do sufitu, dzięki temu też otwieramy trochę znów klatkę. Hmm, pomyślałam o wszystkim. I została nam ostatnia pozycja, która też może być problematyczna, więc już tłumaczę. Wypad bokiem taki trochę, jednak opieramy się na jednej nodze. I teraz, jeśli wystaje Wam pięta, jest bardzo, nie możecie dotknąć ziemi, możecie sobie włożyć spokojnie jakieś książki pod piętę albo coś, żeby mieć podporę, żeby móc zostać w tej pozycji. Noga jest swobodnie. Zaczynamy. Musimy poczuć rozciąganie w wewnętrznej części ud. Też miejsce, które jest często bardzo napięte. Na razie trzymamy ręce na macie. Pięta może być uniesiona, po prostu sobie coś pod nią podłóżcie. Jeśli możecie oprzeć całą stopę o matę, super ekstra. Tylko pamiętajcie, żeby otworzyć dalej klatkę, żeby te plecy były proste. To nie ma być taka pozycja, bo to nic nie daje. Cali jesteśmy zgarbieni, tylko tutaj. Bądźmy poczuć rozciąganie. Pięknie. Oddychaj. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zmiana strony. Hop. Najpierw na spokojnie wchodzimy w pozycję. I jak już możemy, kładziemy stopę na macie. Staram się nie zapadać. Jeśli zauważycie, że jedna strona jest gorsza niż druga, to jest całkowicie normalne. Ciało ludzkie nie jest symetryczne i większość osób, jakaś jedna strona będzie gorsza w czymś od drugiej. Uśmiechamy się. Mamy dzisiaj fajny, świąteczny nastrój. Jeśli robicie to w okresie świąt albo przed świętami, jest jakaś taka bieganina, albo coś się dzieje. U mnie, za, za, u mnie zawsze w ten ostatni dzień przed świętami to jest w ogóle masakra w domu, wszyscy biegają. To, to jest taki czas dla Was. Jak ktoś gdzieś tam słyszycie jakieś głosy, ktoś Was woła, zamknijcie drzwi. Jeszcze dwie minuty spędzamy razem. Luz. Super. I teraz na sam koniec chciałabym, żebyście położyli się na plecach.
Prostujemy całe ciało, ręce wzdłuż ciała, dłonie skierowane są do sufitu. Weźmiemy głęboki wdech nosem, tak, żeby postarać się, żeby nasze żebra się rozszerzyły, ok? Głęboki wdech. Rozszerzamy żebra, rozszerzamy, rozszerzamy i mocny wydech. Jeszcze raz głęboki wdech. Rozszerzaj żebra, rozszerzaj, rozszerzaj, rozszerzaj na boki. I mocny wydech. I ostatni raz. Głęboki wdech. Pomyśl o żebrach, myśl o żebrach. Wydech. No i jesteście odstresowani, zrelaksowani, rozciągnięci i mam nadzieję, że w trochę lepszych humorach. Dziękuję Wam za to wspólne rozciąganie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pamiętajcie, że na kanale jest mnóstwo treningów, nie tylko rozciągających. Są i cardio, interwały, i treningi siłowe. Wszystko, co sobie zamarzycie, to prawdopodobnie już jest na kanale, więc obczajcie cały kanał, subskrybujcie, żeby być na bieżąco i widzimy się już niedługo. Hejka! Potreningowa piąteczka, zapomniałabym. Pa!